Cześć, jeśli oglądasz ten filmik, to na pewno już wiesz, jak ważne są odpowiedni dobór fasonów i odpowiedni dobór kolorów. Dzisiaj mam ciekawą stylizację dla typu kolorystycznego, jakim jest ciepła jesień i dla sylwetki typu gruszka. Zacznijmy sobie od sukienki. Ciepła jesień jest typem kolorystycznym, który bardzo lubi zwierzęce motywy. Pamiętaj tylko, że wymagają one od nas pewnych zasad, aby cała stylizacja wyglądała dobrze. Mamy tu sukienkę w ciemniejszych, w cieplejszych odcieniach brązu w połączeniu z czernią, co pięknie podkreśli urodę ciepłej jesieni. Dodatkowo mamy na górze sukienki falbany, które przyciągną uwagę obserwatora na górę sylwetki. Na dole sukienka jest rozkloszowana, więc u sylwetki typu gruszka ukryją masywniejsze uda. No ale teraz pewnie zastanawiasz się, co dobrać do takiej sukienki, kiedy wychodzisz zimą, a przecież musisz mieć jakieś nakrycie wierzchnie.